Poland, Jeste Polska, next Kinewa. Next Polska. Armia Krajowa. Kocham cię, Polska.
Powstała na ruinach miasta Peryklesa, jak mawiano, w sąsiedztwie bogów, a zgubić się w labiryncie jej uliczek to konieczność. Ateńska Plaka. Witajcie w trzecim odcinku ucieczki do Aten, tuż za łukiem Hadriana, będącym bramą dzielnicy Plaka, najbardziej klimatycznej części greckiej stolicy, pełnej zabytków z przestrzeni tysiącleci, sklepów, sklepików, kramów, kramików i ich kolorowych wystaw, restauracji, kawiarenek, galerii, ferii barw, dźwięków i zapachów, a przede wszystkim niezliczonej chmary turystów. Plac Monastyriaki to główny punkt tej części miasta z zabytkową stacją metra pomiędzy dwoma świątyniami. Pierwszą pochodzącym z X wieku kościołem Pantanossa, zwanym też Małym Klasztorem, po grecku Monastyriaki, i drugą XVIII-wiecznym osmańskim meczetem Cistarakisa z piękną panoramą Akropolu w tle. Prócz tego pomiędzy gwarnymi uliczkami zatłoczonej Plaki znajdziemy liczne, malutkie oazy spokoju i zadumy. To niewielkie rodzinne kościółki i kapliczki będące wyrazem pobożności Greków budujących je na swoich posesjach bądź w wydzielonych pomieszczeniach ich prywatnych domów. Czasem były wotum za uzdrowienie czy szczęśliwy powrót marynarza z mórz, a czasem potrzebą bliskości miejsca do modlitw. Ich ważną funkcją jest wiązanie sąsiedzkich społeczności wokół tych niemal kieszonkowych miejsc kultu. Spacerując Plaką znajdziemy je niemal na każdym kroku. Architektura tej niesamowitej dzielnicy to zarówno wystawne luksusowe kamienice, jak i odległe o ledwie kilka uliczek stare ruiny popadające w niełaskę czasu. Jednak to w żadnym stopniu nie umniejsza ogromnego uroku tej położonej na zboczach Akropolu dzielnicy, usianej licznymi knajpkami, głównie z greckim jedzeniem, żyjącej własnym, niezależnym od reszty Aten życiem tak różnorodnym, że spacer po uliczkach Plaki to absolutnie obowiązkowy punkt programu każdego szanującego się turysty.
Plaka, prócz uroku kolorowego ptaka, to również wielka historia, a jej pierwszym symbolem jest łuk Hadriana, wzniesiony za wielkiej rozbudowy Aten w II wieku. Za czasów Hadriana oddano również świątynię Zeusa Olimpijskiego. Wojny i żywioły natury jak trzęsienia ziemi i potężne wichry ukazały gromowładną twarz Zeusa, obracając świątynię w ruiny, pewnie dlatego, że cesarz w poczuciu swej boskości chciał być w niej czczony jak sam Zeus. Kolejnym obiektem, który Ateny zawdzięczają rzymskiemu władcy, była znajdująca się tuż za placem Monastyriaki Biblioteka Hadriana. Powstała jako hołd rzymskiego cesarza dla greckiej nauki i sztuki, które ten niezwykle cenił i szanował. Obiekt miał około kilometra kwadratowego i prócz zbiorów papirusów mieścił czytelnie, sale wykładowe i konferencyjne i przeznaczone dla dyskutujących o filozofii spacerowiczów portyki, zapewne od których pochodzi druga nazwa tego kompleksu – Biblioteka Stu Kolumn. Wichry wojenne nie były łaskawe dla obiektu i po zniszczeniach w kolejnych odbudowach biblioteka już nie odzyskała swoich funkcji, a dziś to zaledwie powidoki świetności tego naukowego kompleksu. Kilka kroków powyżej znajduje się zbudowana za cesarza Augustusa Agora Rzymska. Nasz spacer przebiegał odwrotnie do historycznej osi czasu, bo ten obiekt powstał wcześniej, około X wieku, ale przejął funkcję po swojej przepełnionej ludźmi, budynkami i pomnikami poprzedniczce Agorze Greckiej, do której dotrzemy za chwilę. Tu był nowy miejski rynek z umiejscowionymi pod portykami wokół głównego placu sklepikami. Do forum przylega kolejny ważny starożytny zabytek, oktagonowa wieża wiatrów, która zgodnie z naszą wędrówką powstała przed rzymską agorą i była obserwatorium meteorologicznym i miejscem, gdzie mierzono czas. Zaprojektował ją grecki astronom Andronikos Skyros, a płaskorzeźby na jej ścianach obrazują kierunki wiatrów. Niestety nie zachowała się postać Trytona, która obracając się wskazywała wiatr na odpowiedniej płaskorzeźbie. Kolejne kilka kroków dzieliło nas od przedsionka wspomnianej agory greckiej, mianowicie biblioteki ufundowanej przez ateńskiego bogacza Tytusa Flawiusza Pantainosa, który prócz księgozbioru i czytelni stworzył tu centrum intelektu, kultury i filozofii. Jednak naszą uwagę przykuł wyłaniający się w rogu gmach, który wpisał się na trwałe w historię naszego kraju. Stoa Attalosa u stóp Akropolu była niemym świadkiem podpisania traktatu ateńskiego, na mocy którego Polska stała się członkiem Unii Europejskiej.
Agora grecka, której historia sięga 600 roku przed naszą erą, była doskonałym tłem tych wydarzeń, ponieważ właśnie w to miejsce ateński mąż stanu Solon przeniósł debaty polityczne, co stało się symbolem upadku rządów arystokracji i początku rządów ludu, czyli demokracji. Na koniec wędrówki przez Plakę trafiliśmy do najstarszego zachowanego domu w Atenach, zbudowanej w konwencji Konaka rezydencji rodziny Benizelu. Dolna kondygnacja służyła celom gospodarczym z dzbanami na oliwę, spichrzami na ziarna i wszelkie zapasy żywności, a także studnią i tłocznią wina. Najstarszą część budowli datuje się na XVI wiek, choć jego obecna bryła została ukończona 200 lat później, ale rodzina Benizelu przez wieki należała do najbogatszych rodów ateńskiej arystokracji. Obraz wybuchu arsenału w Partenonie zdobi przejście na tylny dziedziniec domu, który miał charakter ogrodu. Dziedzińce były chronione wysokimi murami dla zachowania prywatności, a tu mieszkańcy rezydencji odpoczywali i podejmowali gości. Góra była strefą mieszkalną z otwartą przestrzenią wspólną i pomieszczeniami zwanymi ontas, meblowanymi tak, by łatwo zmieniać ich funkcję, np. z sypialnej na dzienną. Muzeum jest darmowe, ale pamiętajcie o dobrowolnym datku. Tuż przy obrzeżach dzielnicy Plaka, przy placu Mitropolis, stoi największy i najważniejszy kościół Aten, katedra Zwiastowania Matki Bożej, która jest siedzibą arcybiskupa Aten i całej Grecji. To stosunkowo młody zabytek, bo budowa zakończyła się już w czasach wolnej Grecji w 1842 roku. O randze tej świątyni świadczyć mogą te piękne freski nadające kościołowi dostojeństwa i katedralnego szyku, a ilość złotych zdobień daje wrażenie ogromnego bogactwa. Tu znajdują się również relikwie prawosławnych świętych, zakonnicy i męczennicy Filotei i patriarchy Konstantynopola Grzegorza V, również męczennika. Jednak najcenniejsze skarby kryją się w katedralnych kryptach, gdzie zorganizowano niewielkie, ale robiące ogromne wrażenie muzeum szat i naczyń liturgicznych oraz cennych manuskryptów, akcesoriów i biżuterii sakralnej.
Spoglądając na te kosztowności, wróćmy do postaci świętej Filotei, która urodziła się jako Rewula Paraskiewa Benizelu i pochodziła z arystokratycznej rodziny, której nazwisko już padło w tym odcinku, bo najstarszy ateński dom z poprzedniego rozdziału był jej domem rodzinnym. Po krótkim małżeństwie w bardzo młodym wieku wstąpiła do zakonu i rozpoczęła szeroko zakrojoną działalność charytatywną i społeczną, zakładając szkoły, szpitale czy sierocińce, jednak najbardziej zapamiętano ją za walkę z przemocą wobec kobiet. Filotea wykupywała i finansowała ucieczki nałożnic z tureckich haremów i ukrywała je w klasztorach nierzadko brzemienne. Ta niezwykła kobieta nawet swą śmiercią niosła świadectwo swego dzieła, ponieważ pojmana przez Turków była brutalnie torturowana i porzucona u bram klasztoru, w którym na skutek obrażeń zmarła w opinii męczeństwa i świętości. Święty Grzegorz natomiast został powieszony na rozkaz osmańskiego sułtana Mahmuda II za to, że nie zapobiegł greckiej rewolucji. Jego ciało wleczono po ulicach Konstantynopola, czyli dzisiejszego Stambułu, i wrzucono do Złotego Rogu, odnogi cieśniny Bosfor. Rozmyślając nad losami prawosławnych świętych i podziwiając te misterne dzieła sztuki, ruszyliśmy ku małej katedrze, jak zwyczajowo nazywany jest kościółek Panagia Gorgoepikos lub oficjalnie kościół świętego Elefteriosa. Ta bizantyjska budowla powstała w miejsce mało popularnej pogańskiej świątyni bogini Ilitii, która w niezwykły sposób wiąże się z losami chrześcijańskiej Filotei, ponieważ była opiekunką kobiet rodzących i w połogu. Z tego powodu nie cieszyła się szerokim kultem, bo nawet w starożytności greckie kobiety miały bardzo ograniczone prawa. Wiek tej świątyni jest zagadką do dziś, gdyż do budowy użyto wyłącznie materiałów z rozbiórek innych budowli. Nie mówią o tym również historyczne przekazy. Długi czas niszczała, a z licznych niegdyś fresków pozostał ten wizerunek Maryi zwanej niegdyś Panagiją.
Naprzeciw głównego wejścia na Akropol znajdziemy brukowaną drogę, która wiedzie na wzgórze Filopappou. W 116 roku naszej ery na szczycie zbudowano mauzoleum dla zmarłego rzymskiego księcia Filopaposa, który osiadł i był wpływowym obywatelem i dobroczyńcą Aten. I tak jego imię przyjęło całe wzgórze. Już na początku przechadzki mijamy kościół Agios Dimitrios Lumbardiaris, co luźno można przetłumaczyć jako świętego Dimitriosa Armatnika. Legenda mówi, że w przeddzień święta Dimitriosa turecki dowódca garnizonu chciał ustawić wielką armatę zwaną Lumbarda naprzeciw propylejów, gdzie miały odbyć się główne uroczystości, by zabić ich uczestników. Jednak gdy wprowadzał swój plan w życie, piorun uderzył w arsenał, powodując eksplozję, która go zabiła, ocalając jednocześnie wiernych. Pochodzenie kościółka wedle inskrypcji na freskach datuje się na 1732 rok, jednak kościółek był wiele razy przebudowywany i ostatecznie odrestaurowany w 1955 roku. Obecnie dzięki malowniczemu położeniu świątynia ta jest popularnym miejscem ślubów. My tymczasem ruszyliśmy na górę i na całe szczęście nie była to forsowna wspinaczka, a raczej przyjemny spacer po niezbyt stromych schodkach i ścieżkach. Zbliżając się do szczytu dotarliśmy do miejsc, z których Filopappou słynie najbardziej. Punkty widokowe z najlepszą panoramą Akropolu w całych Atenach. Tu widzimy wspomniane we wstępie mauzoleum Filopaposa, które nie dotrwało do dziś w pierwotnym stanie. Prawdopodobnie podczas oblężenia Aten przez Wenecjan pomnik trafił turecki pocisk. Uszkodzeniu uległa 1/3 budowli, a komora grobowa została zniszczona całkowicie. Za to wieczny i nienaruszony pozostał niepowtarzalny widok na wyjątkowo pięknie prezentujący się od tej strony Akropol i niemal calusieńkie Ateny.
Schodząc w dół warto bacznie obserwować przydrożne zarośla, by nie przegapić tych sympatycznych mieszkańców wzgórza Filopappou. I wraz z tymi pięknymi żółwiami zapraszam Was na kolejny odcinek ucieczki z miasteczka do Aten, a tym widokiem na Akropol żegnam się z Wami. Do zobaczenia.